Dziś porozmawiamy o X R P i głośnym dokumencie, który ujawniać ma wojnę S E C z kryptowalutami, którego premiera odkładana była miesiącami, a wokół niego stworzyło się naprawdę wiele mitów. Mowa o filmie Rigged from the Start, który zagłębia się w szczegóły prawnej bitwy między Ripple Labs a Amerykańską Komisją Papierów Wartościowych.
S E C is preparing to sue that crypto startup. The asset in question here is called X R P.
Jay Clayton drops this lawsuit on his last day in office.
Day one, I will fire Gary Gensler and appoint a new S E C chairman.
We don't need more uh, digital currency. We already have digital currency. It's called the U S dollar.
The S E C came out and said Ether is also not a security.
I obiecuje ekskluzywne spojrzenie za kulisy i szczegóły, które do tej pory były niedostępne dla szerokiej publiczności. W filmie występują topowi influencerzy kryptowalutowi oraz eksperci od finansów cyfrowych. Warto wspomnieć jednak, że C E O Ripple, Brad Garlinghouse, odmówił udziału w filmie, co wzbudziło mieszane opinie w społeczności. Nie brakuje pozytywnych wiadomości dla X R P. Token przeżywa wyjątkowo udany rok, mimo wielu przeszkód prawnych.
Who benefited uh, from this decision. When you follow the money, it paints a very clear picture. China's financial elite working with the U S financial elite and the regulators of the U S financial system to front run the new global digital financial system.
Who wins? That's the question here. Who wins? Because I think that China wins.
Charles said the Chinese have been courting uh, Vitalik hard.
X R P zostało raptem dwadzieścia procent do osiągnięcia historycznego A T H wynoszącego wówczas niecałe dwa dolary. Jednak cena X R P radzi sobie fantastycznie i od wygranej Donalda Trumpa piątego listopada wartość tego tokena wzrosła niemal dwukrotnie. Impulsywny trend wzrostowy X R P przełamał kilka kluczowych poziomów oporu, co doprowadziło do znaczącej zwyżki w kierunku strefy oporu na poziomie dolara sześćdziesięciu. Ten poziom stał się szczytem byczego impetu. I dokładnie to widzieliśmy też na wykresie R S I. Cena cofnęła się jednak w okolice poziomu wsparcia w wysokości dolara trzydziestu, co odzwierciedla wysiłki kupujących, aby utrzymać trend wzrostowy. Obecnie rynek znajduje się w fazie niezdecydowania, charakteryzującej się niską zmiennością. Jak widzicie właśnie, wskaźnik R S I jest w zdrowym poziomie pięćdziesięciu trzech procent. I jak widzicie, jeżeli chodzi o predykcję na przyszły rok, to według najmniejszych to według najmniejszych oczekiwań X R P ma kosztować nawet dwa dolary. Najbardziej pozytywnych analiz nawet trzy dolary trzydzieści jeden centów. Jednak rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to ekscytujący czas dla X R P. Problemy prawne wydają się już być przeszłością. Po, po czterech latach zmagań sprawa sądowa została ostatecznie zakończona, a Ripple Labs zobowiązano do spłaty stu dwudziestu pięciu milionów, a przecież mieli zapłacić dwa miliardy. Zanikające problemy prawne, kwietniowy halving, zatwierdzenie spotowych E T F-ów na Bitcoinie, Ethereum, a także potencjalny debiut E T F-ów na X R P przyciągają uwagę. Dajcie znać, jakie są wasze przekonania. Jak daleko może polecieć X R P, a może jak nisko? Dajcie znać, czy widzieliście już ten dokument i jakie są wasze przemyślenia na ten temat. Do zobaczenia w kolejnym wideo.